Ten występ porwał publiczność w Opolu. Nie zabrakło owacji na stojąco. sześćdziesiąty drugi. Krajowy Festiwal Polskiej Piosenki w Opolu nie przestaje zaskakiwać i wzbudzać emocji. Trzeci dzień wydarzenia, który odbył się czternastego czerwca, dostarczył widzom wyjątkowych wrażeń. Wśród wielu występów, to właśnie duet Izabeli Trojanowskiej z Budką Suflera wywołał prawdziwą euforię wśród publiczności. W sobotni wieczór na scenie w Opolu zaprezentowała się plejada polskich gwiazd, w tym między innymi Andrzej Rybiński, Ania Wyszkoni, Filip Lato, Ania Rusowicz, Sławek Uniatowski i Maciej Miecznikowski. Jednak to Izabela Trojanowska zdominowała ten wieczór. Artystka najpierw zaśpiewała swój kultowy przebój Wszystko, czego dziś chcę, który spotkał się z ciepłym przyjęciem. Prawdziwą eksplozję emocji wywołał jednak jej kolejny występ. Ten występ porwał publiczność w Opolu. Nie zabrakło owacji na stojąco. Izabela Trojanowska pojawiła się na scenie ponownie, tym razem w towarzystwie Budki Suflera. Wspólnie wykonali utwór Tyle samo prawd, ile kłamstw, co wywołało ogromny entuzjazm wśród zebranej publiczności. Widzowie wstali z miejsc, klaskali do rytmu i śpiewali razem z artystami. Po zakończeniu występu tłum nagrodził ich owacją na stojąco, co potwierdziło, że był to jeden z najbardziej poruszających momentów tegorocznego festiwalu. Jednak nie tylko Izabela Trojanowska zdobyła serca publiczności. Drugiego dnia festiwalu równie gorąco przyjęto Katarzynę Żak, znaną przede wszystkim z roli Solejukowej w serialu Rancho. Aktorka wystąpiła podczas koncertu premier z utworem Bo jeśli miłość ma kres, zaskakując widzów swoim talentem wokalnym. Jej występ został nagrodzony przez publiczność, a w sieci pojawiły się liczne pochwały.